Siema, siema, w kolejnym odcinku. Zaczynamy sobie od rajdu na Magmara z Ignacym, bo niedługo czwarta gena, to trzeba mieć dobrego Magmara. Ja mam tylko 9.6 Magmara, tak jakoś wyszło. A propos czwartej geny, jest taki typek na Reddicie, to mam tutaj drugi telefon i zrobię sobie oksy, to będę lepiej widział, co tam jest napisane. Jest taki typek na Reddicie, który przewidział na przykład, znaczy przewidział, no, z takich plotek w pewnym gronie ludzi po prostu dostał informację i przewidział, że będzie Water Festival i Double Exp event, także dwa eventy mu się udały. I teraz na Reddicie jest kolejna notka od niego. I w tej notce czytamy, że możemy spodziewać się w najbliższym czasie kolejnego eventu, który prawdopodobnie będzie nazywał się Evolution Event. I w nim będzie chodziło o to, że Pokemony z czwartej geny takie jak Rhyperior, Electivire, Magmortar będą mogły w końcu ewoluować, jak to ich formy z czwartej generacji. Prawdopodobnie będą nowe itemy ewolucji, włączając w to kamienie, czyli może będą w grze Firestone, Leafstone, Waterstone i cała inna spółka. A dlaczego to by było fajne? A dlatego to by było fajne, że posiadając teraz właśnie Iwkę, możesz sobie tą Iwkę zewoluować tak, jakbyś chciał, a nie tak jak losowo to ci da aplikacja. Rajd już skończony. Nie pamiętam w ogóle CP Magmara, jakie ma z rajdu dobre. Igi, mam 1235, co masz?
48.
No to ja mam totalny szrot na trade'a. I wracając tutaj, co jeszcze będzie? Będzie jeszcze niby oczywiście, to nie jest powiedziane, że to będzie, ale jeżeli to się sprawdzi, to może tak. Podwójny exp za ewolucję Pokemonów i za pokręcenie Pokestopami. O, już się złapał. Aparise. Caught my transfer, ale to jest tak zwany teraz Caught my trade. Dobra, tutaj jest ten, my sobie zrobimy pewnie zaraz coś innego, ale to teraz ja sobie to doczytam do końca, więc tak. Podwójny exp za ewolucję i kręcenie Pokestopami. Prawdopodobnie zwiększą nam plecak na poksy do 2000. Więcej będzie leciało itemów ewolucji z Pokestopów. Będzie zwiększony res Pokemonów ewoluowanych, czyli po prostu drugiej i trzeciej formy. Niby mają też wejść w końcu trzecie formy na dziko, czyli na przykład takie poksy jak Metagross, Shrifty, chociaż Shrifty to chyba było.
No nie wiem, no ale takie Pokemony trzeciej formy, których nie było normalnie na dziko, prawdopodobnie wejdą. No Swamperta na pewno nie było na dziko, Blazikena na dziko.
A Gardevoir?
Gardevoirach też raczej na dziko nie było.
Nie widziałam.
Zobaczymy. Na pewno jest tutaj wyłączenie, jest mowa o wyłączeniu Milotika. No bo na Milotika to wiadomo, trzeba zrobić 20 km, to pewnie dlatego.
Kilometr.
Będą nowe questy i z tych questów prawdopodobnie będziemy dostawali itemy ewolucji. Możemy dostać też nowe rajdy, na przykład Scizora, bo Scizor już we wcześniejszym update'zie w APK dostał coś takiego, że Stardust załapanie, a tego wcześniej nie miał, no bo go nie można złapać na dziko i dlatego może być nowym bossem rajdowym. O tym już kiedyś mówiłem. I co mamy jeszcze? Aha, prawdopodobnie nowe paczki w sklepach, gdzie będą raid passy i lucky eggi. No i żeby ten event wszedł, to my musimy dostać update'a, a jak będzie wchodził update, to wiadomo, że APK przekopią i to wtedy potwierdzą. Miejmy nadzieję, że to będzie. My się zobaczymy jeszcze pewnie na jakimś rajdzie i na moich jakby obawach, które jeszcze mam, ale jeżeli wejdzie ten event i będzie tak, jakbym nie chciał, żeby było, to będzie spoko. Zobaczycie potem. Robimy sobie kolejnego Magmara, <clears throat> a ja sobie powiem więcej, co chciałem powiedzieć, a więc chciałem powiedzieć takie coś, iż jak wiecie, niedługo pewnie wejdzie czwarta gena i bardzo mnie to niepokoi, ponieważ... Co? Tak?
Wyprostuj się.
No jestem wyprostowany i bardzo mnie to niepokoi, ponieważ mamy takie Pokemony jak Magmar, Electabuzz, Rhydon, Magmar, Electabuzz, Rhydon i czegoś mi jeszcze brakuje. Magmar, Electabuzz, Rhydon. Zapomniałem czego jeszcze.
Kirlia.
Nie. Dobra, te trzy weźmy tylko pod uwagę. Jak dobrze wiecie, w grach Pokemon wcześniejszych, na Nintendo różne, przy ewolucji tych trzech Pokemonów był potrzebny przedmiot ewolucji, jak i trade. Dużo graczy ma odłożone Magmary, Rhydony i Electabuzy z dobrymi IV-kami na czwartą generację. I jeżeli oni to zrobią tak jak w grach na Nintendo, czyli trzeba będzie użyć specjalnego przedmiotu i trade'a, niestety IV-ki mogą się zrąbać, co jest bardzo prawdopodobne, chyba że będzie fart mega z Lucky Pokemonem, ale to wiadomo jak to jest. Chociaż Rhydony, Magmary i Electabuzy są raczej starsze. No jeżeli chodzi o Magmary, to ja farta nie mam, więc dalej szukam Magmara, dlatego robię kolejny raid z Magmarem. I to mnie bardzo niepokoi, że właśnie w ten sposób to może być rozwiązane. Miejmy nadzieję, że będzie tylko potrzebny przedmiot ewolucji, nie będzie potrzebny do tego trade.
W Electabuzie to jest Zapomniałem, jak to się nazywa, nieważne. W Rhydonie to jest Protector. W Magmarze Magmarizer, czy jakoś tak. To dokładnie nie pamiętam, jak się nazywa. Są to przedmioty ewolucji, które są potrzebne do ich ewolucji. Miejmy nadzieję, że to będzie bez trade'a i tak to będzie wyglądało dobrze. Jak już widzieliście na przebitce kawowo-ciastkowej nabyłem nowy wpis do Pokedexu, którym jest Relicanth. A zrobiliśmy to w ten sposób, że jeden z naszych znajomych wbił na grupę Pokemon Go jakąś tam Nową Zelandię. Typek założył sobie nowe konto, nałapał trochę tych relikantów, bo chyba prawie 20 sztuk. I po prostu leciały trade'y każdego dnia. W ten sposób mam relikanta. Kolejny kolega jest w kontakcie z kolejnym graczem z Indonezji i w ten sposób w niedługim czasie nabędę Torkala. To też będzie na odcinku, jak tego Torkala nabędę. Można tego po prostu trade'a sobie nagramy dwuekranowo. Niestety ten relicanth dzisiaj nie był ani lucky, ani miał jakiegoś super IV, ale jest wpis do Pokedexu z Pokemonem mega trudno dostępnym, bo to jest Nowa Zelandia. A my skończyliśmy raid, 13 kulek. 1264.
1246.
Wieje tu dobrym Pokemonem, coś mi się wydaje. Zaraz zobaczymy.
Musisz pochwalić Lucky Lugia.
A, i mam Shiny Lucky Lugię. Tak. Niestety nie jest dobra. Aga dostała Shiny Lucky Lugię 91 IV.
Ci, co są na grupie, to o tym wiedzą.
Tak, Magmar zapany. Uprising. Wonder, Defense, Impressed. No to się za szybko podnieciłem. Także kolejny Magmar <clears throat> będzie na trade'y. I my <clears throat> dzięki temu może nabędziemy w końcu dobrego Magmara.
Też możemy stradować teraz.
Tak? No ale to jeszcze się nie wyłączamy, robimy szybkiego trade'a od razu. Wchodzimy w Friendsy. Jak biorę sobie to nickname'em, wtedy mam szybko, jest Ignacy. Trade. Masz tam trade'a? Masz. Świeży Magmar za świeżego Magmara, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> A tu nagle Lucky Seta. Zobaczymy, co z tego będzie. Świeże poksy też wchodzą na Lucky. Dzisiaj się z kolegą tradowaliśmy za takiego samego Wingula złapanego dosłownie 2-3 minuty. Wcześniej w tu i tu weszło wiadomo Lucky. Ten nie jest Lucky, Aparise, Above Average, także jestem ze szrotem, leci od razu transfer.
I to by było na tyle w tym odcinku. Jakaś taka typowa niedziela z tego nie wyszła, bardziej taka właśnie informacyjna niedziela plus moje obawy, jeżeli chodzi o ewolucję z czwartej generacji. Plus ten przeciek, który miejmy nadzieję okaże się prawdziwy. Także pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę, o tym, że jest sklep. Niedługo na sklepie będzie nowa koszulka. I nowa koszulka będzie bardzo prosta, będzie po prostu biała koszulka z napisem Mewtwo, tylko że napis Mewtwo będzie po japońsku. Tak sobie wymyśliłem i stwierdziłem, że to będzie fajne, Mewtwo po japońsku. Jeszcze nie wiem, czy będzie na piersi, czy na plecach, albo będzie taki i taki, to jeszcze się okaże. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach. I na pewno następny odcinek będzie z Pokemon Quest, gdzie będą trzy bardzo fajne ewolucje. Zapraszam, cześć.
I'm gonna smile and say I hope you're feeling better. And make believe it came from you.